Hej, witajcie w kanale AdaśPlus. Dzisiaj pokażę Wam wóz strażacki, który znowu bardzo miejsca się kupi, bo już go nie produkują. Tu widzicie, dźwięk ma. Nie pokazuję Wam światełek, światełka pokażę Wam później. Albo można, można wyłączyć, albo włączyć taki, albo wyłączyć, albo włączyć, a tu można wyłączyć i tutaj. Aha, nie było przeciśnięte. Czyli tu może być wyłączone, tu może być wyłączone, tu może, tu może być wyłączone, tu może być wyłączone, a tu może być włączone. Teraz przyczepimy jeszcze to. Widzicie? Jak się przekręci, to bez głosu, tylko świeci. Poczekajcie teraz. Sekundkę, sekundkę. Jeszcze dajcie mi sekundkę. Przyczepiam. Znowu tak samo. To może jeszcze raz spróbuję, co się stanie. Hmm? Widzicie? Przymocowałam trzeci raz i miga. Weźmy do tego i... Nie, to wolę tą piosenkę. Nie to! Teraz znowu zrobię zmianę. Wiecie dlaczego? Bo ja tu przemieniam, żebyście nie widzieli, że przekręcam i po prostu przyczepiam, bo teraz plus z plusem się, bo teraz minus z plusem się styka, plus z minusem. A teraz specjalnie przemieniam, żebyście nie wiedzieli. Przekręcałam i robię. Teraz już plus z plusem, minus z minusem się styka. W ciemności mocno świeci. To jest zestaw przed trzydziestu czterech lat. Daj się otworzyć drzwi. Widzicie? E, jak się przetrzymuje tak, to tylko jak się przetrzymuje. A można też zahaczyć i wtedy już samo. A potem trzeba odhaczyć. Odhaczyć i już jak nie trzyma się i wtedy już jakby nie świeci i nie ma głosów. Papa, oglądajcie więcej odcinków na kanale AdaśPlus. Pamiętajcie, jeśli Wam się podoba, żeby dać łapkę w górę.